Cześć! Witam na moim kanale. W tym odcinku przychodzę z kolejnym blenderem, blenderem, którego używam od około czterech lat i przez ten czas był bardzo przydatnym pomocnikiem w mojej kuchni. I mowa tutaj o blenderze firmy Russell Hobbs, blenderze ręcznym z linii IlLumnia, e, urządzeniu typu trzy w jednym. Ale czy kupiłabym ten blender drugi raz? O tym dowiecie się na koniec filmu. Zacznę jednak od tego, co w ogóle wchodzi w skład tego urządzenia i jak się przez ten czas, kiedy go używałam, sprawował. Urządzenia używałam już cztery lata, tak jak wspomniałam, dlatego też to pudełko jest tak bardzo sfatygowane, ale to cud, że w ogóle je jeszcze znalazłam. Blender jest ręczny i jego głównym mechanizmem, jego główny silnik tkwi właśnie w tej części. Ma on niestety tylko siedemset watów i ja teraz już wiem, że siedemset watów to dość mało jak na blender i nie do wszystkiego się taki blender po prostu nadaje. Na tę rękojeść nakładamy końcówki. W tej wersji urządzenia, które ja posiadam, mamy takie końcówki trzy, ale wiem, że w tej linii IlLumnia Russell Hobbs miał także bardziej rozbudowane, a także mniej rozbudowane, mniej skomplikowane, o mniejszej ilości funkcji blendery. Ten, który ja posiadam, ma końcówkę z blenderem, ma końcówkę do ubijania, a także ma ostrze i generalnie pojemnik do szatkowania, do rozdrabniania. Poza tym mamy także wysoki pojemnik, który może posłużyć właśnie albo do blendowania, albo do ubijania, jeżeli mamy ochotę z niego skorzystać. I może zacznijmy od materiałów, z jakich ten blender jest wykonany. Oceniłabym je na materiały średniej jakości. Nie są to na pewno materiały najtańsze, ale nie są to także materiały najtrwalsze i najbardziej odporne. Po tych czterech latach, z którego mniej więcej przez dwa był ten blender użytkowany bardziej intensywnie, teraz już spadł z piedestału, bo mam już inne urządzenie, z którego do pewnych celów jestem dużo bardziej zadowolona. A jakie to urządzenie, to odsyłam do karty u góry, a także napiszę Wam w opisie pod filmem. Natomiast wracając do tych materiałów, do tego plastiku. Plastik, z jakiego są wykonane te pojemniki, jest średniej grubości, nie jest zupełnie najcieńszy, Ale też nie jest najbardziej trwały, nie jest najbardziej odporny. Widać już bardzo liczne tutaj mikro, właściwie nawet nie mikro, bardzo liczne widoczne uszkodzenia, widoczne zarysowania. E, obawiałabym się o to, czy ten pojemnik by mi nie pękł, gdyby mi gdzieś spadł. Starałam się na niego, na to całe urządzenie na tyle uważać, aby jak najmniej się obijał tu i ówdzie, ale mimo wszystko, tak jak widzicie, widać liczne ślady po prostu już zużycia. Pod pojemnikami mamy takie podkładki i one są z jednej strony fajne, bo w pewien stopniu, w pewnym stopniu amortyzują, w pewnym stopniu zapobiegają przed poślizgiem. Z drugiej strony przy myciu jest to troszeczkę uciążliwe, bo kiedy wkładamy taki, no bo oczywiście musimy to zdjąć, ale wkładając to do zmywarki, to w tych rynienkach, które znajdują się na obu e, tych pojemnikach, w tej rynience się po prostu e, zbiera w zmywarce woda, e, więc po umyciu, e, po zakończeniu cyklu zmywania, wyjmując taki pojemnik, tak czy inaczej musimy to sobie wylać, opłukać i jeszcze wytrzeć lub wysuszyć. Jeżeli chodzi o ten czarny plastik, no to tutaj również widzimy ślady zużycia. Też myślę, że jest to po prostu materiał średniej jakości. Przechodząc jednak do ostrzy, bo to nas chyba najbardziej interesuje, jeżeli chodzi o blendery, to są to ostrza, jeżeli wierzyć temu, co deklaruje producent, pokryte tytanową powłoką. Nie wiem jednak, jak gruba jest ta powłoka, nie wiem też, ile z tej powłoki już zostało, czy się po prostu nie starła przez te cztery lata. Narzekałam już na mycie w zmywarce tych pojemników, więc odniosę się w ogóle do czyszczenia tego blendera. I mam tutaj spore zastrzeżenie, jest dosyć uciążliwe czyszczenie tychże elementów. Nie jest to szczelne, te mechanizmy wszystkie nie są szczelne, trzeba bardzo uważać, aby nie dostała się tutaj nam nigdzie woda, myjąc tą część. Oczywiście tutaj też mamy jakiś mały silniczek, jakiś mały mechanizm, więc te wszystkie części trzeba myć tylko i wyłącznie ręcznie. I tutaj, jeżeli dostanie nam się jakakolwiek woda, to to mm, wprawdzie nie popsuło mi blendera, bo blender ciągle jeszcze po tych wielu latach działa, ale wydostanie tej wody, wydostanie stąd płynów, czegokolwiek innego, co tutaj może wpaść, graniczy z cudem. Będziecie słyszeć, że się coś chlupoce, ale nie da się tego po prostu wydostać. Ja stawałam na rzęsach, starałam się to w jakikolwiek sposób wylać i w końcu to po prostu udało mi się odparować, ale generalnie nie polecam, trzeba po prostu bardzo z tym uważać. Jeżeli chodzi o czyszczenie tego ostrza, to tutaj z kolei um, W miejscu, gdzie nakładamy to ostrze, też jest niebezpieczeństwo dostania się tutaj pożywienia, dostania się tych rzeczy, które miksujemy i to też nie da się tego moim zdaniem w żaden sposób tak naprawdę do końca dokładnie doczyścić, nawet jeżeli płuczemy na bieżąco zaraz po użyciu takich ostrzy, to mimo wszystko, ponieważ mamy tutaj takie bardzo małe zakamarki, to jest to bardzo trudno utrzymać w czystości. Także no, to jest uciążliwe. Czyszczenie tego urządzenia jest uciążliwe. Jeżeli chodzi o czyszczenie tych części, no to tutaj już jest prościej, ale też trzeba uważać, aby nam się nic tutaj do tych mechanizmów nie dostało. Jeżeli już jesteśmy przy tej części z, ym, blendującej, to jakiś czas temu zaczęła mi spadać ta część i to do tego stopnia, że ona mi spada też w trakcie blendowania. Nic się wówczas złego, poza tym, że to spada, nie dzieje. No i muszę to sobie potem z powrotem nałożyć. Nadal mogę tego urządzenia używać, ale jest to dosyć też uciążliwe, to, że się tak dzieje. Główna rękojeść tego urządzenia wraz z silnikiem jest moim zdaniem bardzo poręczna. To mamy tutaj pewien ciężar, ale nie jest to jakoś bardzo ciężkie. Myślę, że tak około być może czterystu gram. Tak bym to oceniła. Używa się tego bardzo wygodnie, wygodnie się tego używa jedną ręką. Na odwrocie na, z tej strony mamy włącznik główny i obsługuje się to po prostu kciukiem. Tutaj natomiast mamy jeszcze takie pokrętło, które zmienia nam rodzaj obrotu, właściwie intensywność obrotów. W urządzeniu możemy korzystać z czterech rodzaju, z czterech rodzajów obrotów. I mamy tutaj też taką małą ściągę. Tutaj mamy takie światełko, które zobaczycie, jak włączę. I to światełko i ta ściąga mówi nam o tym, że kiedy światełko jest na czerwono i kiedy mamy tutaj na pokrętle numer cztery, to wówczas są to obroty uniwersalne do wszystkiego. Kiedy jest zielone i numer trzy, to wówczas są to obroty najodpowiedniejsze do szatkowania, do siekania warzyw. Jeżeli mamy fioletowe światło i numer dwa na pokrętle, to wówczas są to obroty najlepsze do ubijania. Natomiast kiedy mamy numer jeden i kolor niebieski, to wówczas są to obroty najlepsze do przygotowywania smoothie, koktajli i do blendowania, do miksowania zup. I teraz jak to urządzenie tak właściwie się sprawdza do tego celu, do którego zostało przeznaczone, czyli właśnie zaczynając od zup, od koktajli. Jeśli chodzi o koktajle, to W przypadku, kiedy przygotowujemy koktajle z miękkich owoców, takich jak banany, takich jak jakieś ugotowane warzywa, kiedy blendujemy zupy, to to urządzenie jest sobie w stanie poradzić, nie ma wówczas problemu. Jeżeli jednak mamy już jakiekolwiek twarde elementy, na przykład seler naciowy, na przykład surowe jabłko, na przykład marchewkę surową, to wówczas to urządzenie już absolutnie nie podoła, nie ma takich szans. I to jest skutkiem po pierwsze niskiej mocy, ponieważ jest to urządzenie tylko o mocy siedmiuset watów, natomiast drugi element skutkujący tak niską skutecznością, no to po prostu to ostrze na tej części blendującej, które jest po prostu malutkie. I to ostrze i ta końcówka nie są w stanie nam po pierwsze wszystkiego zblendować, a po drugie wyłapać wszystkich elementów. Dlatego też jeżeli lubicie dodawać sobie nasiona do smoothie i chcecie, aby konsystencja tego smoothie była zupełnie gładka, aby te nasiona były zblendowane, to wówczas nawet jeżeli jest to smoothie z bananów, z mlekiem i na przykład z nasionami chia, to niestety efektu gładkości nie będziecie w stanie uzyskać, bo te ziarenka nie zostaną wyłapane i będą nadal w całości. Jeżeli lubicie właśnie takie smoothie z pływającymi ziarenkami, no to jak najbardziej ten blender będzie dla Was wystarczający. Jeżeli natomiast zależy Wam na gładkości, na zblendowaniu ziarenek, to wówczas potrzebujecie już po prostu innego, bardziej zaawansowanego, silniejszego blendera. Jeżeli chodzi o ubijanie, to nie mam tutaj większych zastrzeżeń. Oczywiście takie ubijanie ręczne nie jest tak wygodne jak ubijanie na przykład mikserem planetarnym, ale ja nie posiadam żadnego innego miksera, żadnego urządzenia elektrycznego, którym mogę ubijać pianę, dlatego też u mnie się to sprawdza i jestem z tego zadowolona. Jeżeli chodzi o rozdrabnianie warzyw, równie, również jestem zadowolona. Ja tego y, używam do rozdrabniania przede wszystkim cebuli, ale także na przykład jeżeli przygotowuję takie dania jak ryba po grecku, to także warzywa do tego dania po prostu sobie siekam, po prostu sobie szatkuję tym rozdrabniaczem zamiast robić to ręcznie i jestem z tego, z efektu, jaki dzięki temu otrzymuję, zadowolona. Tej końcówki blendującej do smoothie już nie używam, choć początkowo, kiedy był to mój jedyny blender, to używałam jej do blendowania wszystkiego, co chciałam zblendować. Teraz jednak posiadam, jak już chyba mówiłam w tym filmie, lepszy, bardziej e, nadający się do przygotowywania smoothie blender i tego drugiego urządzenia na co dzień do przygotowywania koktajli używam. Natomiast tej końcówki używam nadal do blendowania zup. I pomimo tego, że nie jest to jakoś ultra skuteczna metoda, nie jest to świetny blender do blendowania zup, ponieważ nie jest aż tak skuteczny, nie idzie to tak szybko i zdarza się, że poszczególne elementy muszę sobie wyławiać i łapać po prostu tą końcówką, aby w zupie nie spotkać niezblendowanego na przykład ziemniaka czy innego warzywa, to mimo to używam właśnie tej końcówki blendera ręcznego, ponieważ jest mi wygodniej niż przelewać zupę do innego naczynia, do kielicha od blendera kielichowego, czy też do koktajlera. Jest mi wygodniej po prostu w garnku, w którym ta zupa była ugotowana, tę zupę sobie zmiksować. Dlatego też mimo wszystko, mimo posiadania lepszego urządzenia, ciągle jeszcze to urządzenie jest u mnie z tą funkcją blendującą w użyciu. Ale odpowiadając na pytanie z początku filmu, czy ja bym ten konkretny blender, czy to urządzenie kupiłabym ponownie? No nie, bo wiem już, że mam potrzeby wyższe, że potrzebuję urządzenia przede wszystkim o wyższej mocy, być może także urządzenia o nieco lepiej skonstruowanej, nieco skuteczniejszej końcówce blendującej. Dlatego też właśnie takiego urządzenia troszeczkę bardziej zaawansowanego bym szukała, ale jeżeli chodzi o multifunkcjonalność, o takie urządzenie typu trzy w jednym, o blender ręczny z różnymi nakładkami, z różnymi końcówkami, to z tego rozwiązania jestem bardzo zadowolona i jak najbardziej polecam poszukiwanie tego rodzaju urządzeń, gdzie możemy po prostu oszczędzić miejsce i jeden silnik uruchamia nam kilka funkcjonalności, kilka funkcji, zamiast po prostu kilku urządzeń. To się u mnie bardzo dobrze sprawdza. I też, tak jak już chyba wspominałam, pomimo tego, że posiadam inny blender, w którym przygotowuję koktajle, to mimo wszystko blender ręczny moim zdaniem jest najlepszy do blendowania zup, jeżeli chcemy sobie oszczędzić przelewania z pojemnika do pojemnika. No i to tyle. Mam nadzieję, że jeżeli zastanawiacie się nad kupnem blendera i, i rozważacie różne opcje, to ten film był dla Was przydatny. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, jeżeli macie jakieś uwagi lub spostrzeżenia, subskrybujcie kanał, jeżeli interesują Was tego typu recenzje. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję do zobaczenia. Z tej linii Russell Hobbs, nie powiedziałam, że to blender Russell Hobbs, no nie? Jeżeli